Siemanko wszystkim, z tej strony Hadziej.
I Rzeźnik.
Zaczynamy kolejny odcinek z serii Tasakiem w...
Mm, kole-, kolejny odcinek, odcinek numer trzy. A ja już nie żyję.
Ty już nie żyjesz, a jest to oczywiście Broforce.
Umarłem na śmierć. Tak, oczywiście. Gra naprawdę jest nie do wyjebania.
Bawimy się zajebiście, już kurwa gramy kilka godzin i dalej ma, ma, brak, ma, no, no, mało.
Ogólnie się gra się nie nudzi, nie? No ciężko powiedzieć, bo jeszcze nie, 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 gra, nie graliśmy paru godzin bez przerwy.
No.
Przy parunastu, nie? Różnie to bywa. <laughs>
Tak jest. No, zaczęliśmy od faila, ale dobra. Trzeba się odkuć.
Trzeba się odkuć, tak.
Ja tam palę wszystkich na wejściu.
No, tym razem oczywiście gramy do bossa. Mam nadzieję, że uda nam się go pokonać.
Ło.
Kurwa mać, co jest grane? Już nie żyję.
No, robi się coraz trudniej.
Przypominam, no.
O, kurde no.
<laughs> Aż przypominamy, że gramy tylko na, na, nor-, na normalnym poziomie, normalnym trybie, na, na normalnej trudności.
Na normalnym poziomie.
Nie na hardzie.
No, na hardzie to o Jezu.
No, ale oczywiście bądźcie czujni, bo e, wcześniej czy później zrobimy odcinek specjalny e, w, w trybie hard.
Dokładnie i będzie, będzie dużo śmiechu na pewno.
Bo zobaczycie i usłyszycie, jak się wkurwiamy. Tak będzie. Nie inaczej.
O, tu trzeba powoli. Czakuś, rzucaj granatem. O, idealnie.
Pięknie.
O, leci nalot, ja uciekam. Ło, coś makowy rozjebało czy coś.
O, możemy ratować, jestem tam.
No aż, o, dwa życia było.
O, jeszcze kurwa MacGyver.
Spłonął.
Co zabrzmiało?
Dobra, lecimy dalej. Wjazd na chatę robimy. O, poje-, pojedziemy windą, dawaj.
Mówisz?
Do góry. O, mhm, cześć. Czekaj, tu nic nie ma, jedziemy dalej. A jeszcze zobacz. Uważaj.
O, nie mam już specjalnie. Nie mam już, nie, nie mam już, nie mam już kurczaka.
Uważaj, będzie strzelał.
O kurwa, ale nie mam. Nie mam, MacGyver nie jest specjalnie dobrym bohaterem tutaj w tej grze.
No to nie, o, czekaj, o, ale zak-, dobra, zakończyłem poziom.
Rzuca tylko dynamitem.
Bez ciebie tym razem.
Dobrze, żeś skoczył. Helikopter, mało brakowało.
No ale robi się coraz trudniej, ciekawie się robi.
No coraz, coraz bardziej, coraz większe wyzwanie ogólnie. Jest fajnie.
Dobra.
Gramy dalej. Lecimy. Może,
Ło, wysadziło mnie.
może, może warto też się czasami rozdzielić jeszcze, jeśli mapa na to, na to pozwala, bo też można bardziej wzrokowo ogarnąć to wszystko, nie?
No tak. Tak, dokładnie.
Bo nie, nie, nie ganiamy, wiesz, obok siebie i nie tego, nie przeszkadzamy sobie.
O, ja już padłem.
Ale już cię ratuję.
No tak, to jest dobre. O, już elegancko.
Proszę bardzo.
O, Robocop.
Ło kurde.
O, <laughs> blisko było.
<laughs> Trochę faila zrobiłem, no ale no co. Bez tego ta gra by była nudna. O. Sko sko skok życia chciałeś zrobić.
A, chciałem, chciałem dobrze. Chciałem dobrze. Wyszło jak zwykle.
O, i znowu.
No i już, już kurwa, nie no, to jest... To jest porażka, nie? Nie no, teraz musimy się troszeczkę ogarnąć, naprawdę.
Mobilizacja, jedziemy z koksem.
No i kurwa, zmieniłem sobie na MacGyvera.
O, koledzy sami się rozsadzą, uwaga.
O.
O i... Kurde, i znowu mnie rozjebał, no cholera mnie.
Mnie też. Jeszcze miałem życie jedno.
Dawaj czas.
O. Leży. MacGyver.
Uczcimy jego pamięć minutą ciszy. Nie no, żartowałem, rozpierdol musi być.
Oczywiście, zdanie.
O, weź mnie uratuj.
Dobra, już biegnę. Jest i Blade.
O, i patrz na to.
Dawaj specjala, jeb.
Ło, kurwa.
Spokojnie, widzę cię.
Przeskoczył. Skok życia. Dobra, jednak <laughs> nie zdążyłeś nawet skoczyć.
<laughs> Ja.
Nie, to było epickie, nie?
No naprawdę epickie. <laughs> Zajebiście wyglądało.
O, Indiana Jones, kolejna postać.
Indiana Jones. W Dianie Jones.
Mm. Wbiczaj, kurwa. Dobra ich.
I po mnie.
O.
Kurwa mać, no co jest grane?
Jak się wystraszyli. <laughs>
<laughs> I popełnili samobójstwo. Ze strachu.
Zabili go i uciekł.
Kurwa, na, na dole jestem.
Zbiczuję cię przed tym, żebyś miał więcej mocy do działania.
O. Moc jest. Mało brakowało.
O Jezu!
Uciekaj, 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 uciekaj.
O kurwa. Kurwa! Samobójcy mnie gonią. Dobra. Ogarnę, cześć. Skok życiem się uda? Tak. Jest. Udało się.
Tym razem tak.
Dobra.
O, kurwa. Bez...
Ta, tatę Marcina rozwaliliśmy.
Bez pośpiechu.
Dobra, kolejny checkpoint jest. Jedziemy dalej. Łup. Dobra. Uwaga, uwaga na rakietki. Dobra. A, zjechał sam to.
Żyjemy.
Życzymy miłej podróży tamtemu. Ło, uważaj, będzie solidne boom.
Spierdalam.
Kurde, dostałem kuleczkę akurat.
Spokojnie, ratuję cię.
No jest kolejny checkpoint, widzę.
Zrobimy taki patent.
O.
Jep. Podświetlamy tutaj.
Na górze, a dobra. Dobra, możesz mnie ratować. Znaczy no, jeszcze nie.
Mogę się postarać.
O, ten szyb jak rozjebiesz, to wypierdoli w kosmos całą mapę. <laughs>
<laughs> Miałeś rację.
No było śmieszne, dobra. Kurde, już po raz kolejny walimy tą mapę. I zapomnieliśmy stopera kurwa włączyć. Ja pierdolę, ale daj tam. Na spontanie.
Nie. Na spontanie, najwyżej odcinek będzie dwudziestominutowy. Weź już wyjść.
O, dobra, ale nie mam życia, dobra, jest git. Czy ja może jakoś z drugiej strony ty zajmij, a ja zrobię tak. Na gorąco. O.
O! Ja jeszcze żyję, jeszcze żyję, żyję, żyję.
Żyjesz? Dobra, mam cię jakby co? A, dobra, wróć, a.
O, o, do, dobra, możesz po mnie żyć.
Dobra, to już idę.
Dostałem kulę w łeb. Uwaga.
Ło, bo miałem szczęście, że miałem życie. Kurde, spadłem.
Nie no, to jest...
O, tu już jest grubo.
Chyba zakończymy ten odcinek na...
Jak to jak skończymy tą mapę, nie?
<laughs> Na skończymy tą mapę.
O ile, o ile ją skończymy. Nie no, skończymy. Czy ja tu nie strzelam, to będzie za, za gorąco. Ło, kurde, jak się wjebałem. Dobra, żyję. Jest dobrze. Dobra, rozpęd. Kurde, aż straciłem orientację, nie wiem gdzie jestem.
Ostrożnie.
Ale dobra, już widzę wszystko. Dobra, duży rozjebany. Patrz, patrz na to. Uważaj. Lepiej pójdź za mnie.
E, dobra, wziąłem.
No.
Pięknie.
Zawsze chciałem być hydraulikiem.
Jeb, i na wejściu dostałem kulę w łeb.
Dobra, tu byliśmy, trzeba to tutaj. Uwaga. Je...
Czekaj,
A! Dobra, mam po życiu jeszcze na szczęście. Byśmy znowu powtarzali mapę. O, rzuciłem tu kurczaka. Czekaj.
nie wiem, po co to było. Nie ogarniam tego.
I kolejny.
Tej, tej e, jego specjalnej broni.
Dobra, kolejna postać.
Uwaga, uwaga!
Dobra, widzę, jest ogarnięte. Dobra, przeskoczę. Jest.
Czekaj, może żeby... Uważaj, idź do góry, może.
Czekaj, bo wkurwiony z piłą chodziłem. Tu skwarna polecam do drewna.
Uwaga!
Daj jeszcze raz. Podejdź bliżej może. Jeszcze trzeba niżej.
Jak to wygląda?
Dobra, wiesz co? Poświęcę się, mam dwa życia.
O, udało się, bez, bez straty.
Dobra.
Idziemy dalej.
Czekam na ciebie.
Uda mi się, uda mi się, o!
Ło, dobra.
Jeszcze podskoczę, poczekaj, może z jakiegoś...
O tą ściankę tam może... O tu właśnie.
Może tak, nie, tak.
Nie, ciężko będzie. O, o.
No. I tyle na temat.
Zostałem sam. Dobra, będzie śmiesznie. Dobra, dał radę. Dobra, to już chyba jest koniec poziomu, nie, jeszcze nie.
Się tak. Ostrożnie.
O, dobrze, dobrze jest.
Przeczekałem go.
Dobrze jest, dobrze jest.
Ło. Ło kurde. Dobra. Jest koniec mapy.
Uda się, uda się, uda się, uda się, uda się, Hadziej, uda się, jest, kurwa.
Udało się, tak! Udało się bardzo.
O, ja pierdolę, ty.
To szukamy dalej, czy jednak kończymy to, bo tu trochę faili było, trochę nam zajęło.
<laughs> Myślę, że wystarczy tego dobrego.
Chyba będzie wystarczająco. No niestety w tym odcinku bez bossa, ale mam nadzieję, że wam się spodobało.
W następnym odcinku postaramy się zacząć już od następnej planszy, pominiemy tą. No, żeby nie powtarzać się niepotrzebnie, nie? Już dość, no, oglądaliście się właśnie z tej mapy, naszych failów.
Dokładnie. Aż do znudzenia, do pożygu, że tak powiem.
To jest który nasz trzeci? Trzeci, tak więc widzimy się w, w czwartym odcinku.
Trzeci odcinek, tak. W kolejnym odcinku. Do usłyszenia, na razie.
Na razie, hej.